Moi drodzy, jeżeli wy jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to w tym momencie, klikając czerwony przycisk i zostawiając dzwoneczek. Wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami, które pojawiają się tutaj w środę i sobotę o godzinie 18.
Show you off in Lambos out on Collins. I be.
Moi drodzy, nie ma nic piękniejszego jak granie w Simsy 4 podczas kwarantanny, a więc zatem witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj gramy we Simsy 4. Dzisiaj będzie nasz pierwszy dzień w robocie. Pierwszy dzień w robocie, moi drodzy, to będzie śmieszne. Nie ukrywam, to będzie śmieszne. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A wy, moi drodzy, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, które pojawiają się tu w środę i sobotę o godzinie 18. I żeby nie przegapić kolejnych odcinków, chociażby z Simsów. Dokładnie. I klikajcie w dzwoneczek, aby przychodziły wam wszystkie powiadomienia z mojego kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami. I wiadomo, zostawiajcie łapki w górę, bo to mnie motywuje do dalszej pracy. Dobra, tu się nic za bardzo nie pozmieniało, bo w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, zrobiliśmy sobie ogródek z fontanną. Dwiema nawet, mamy dwie fontanny tutaj. Więc to jest taka trochę wariacja. Dobra, która jest godzina? Jest 19. Czy ty nie jesteś śpiący, chłopie? Jeszcze nie. No dobra, a głodny jesteś? Nie, no dobra. No dobra, także tak, właśnie. Czemu ja nie mam budzika? Halo? Ja powinienem mieć w moim pokoju... Ja w swoim pokoju powinienem mieć budzik. Nie ma tak, że nie ma budzika. Więc trzeba kupić budzik po prostu tutaj do pokoju jakiś ładny. Czy to jest wiszący, czy to jest taki stojący na biurko? Mogę go tak... Nie, on jest wiszący, wiadomo. W ogóle komodę bym sprzedał i jakąś ładniejszą kupił, bo mi się nie podoba. Komu się podobała, to już się nie podoba. Przynajmniej mi, wam może się dalej podobać, mi się nie podoba, ta jest ładniejsza i ją po prostu wyjdę. Zaoszczędziłem, znaczy wydałem na nią max 300, więc... Dobra, nie ma co więcej zmieniać. Mamy śliczny pokój. Moment, bo nie zmieniłem tego do ostatniego odcinka, nie? Bo mnie to wnerwia, nie wiem, po co tu w ogóle ten parawan w ogóle, ja tego nie rozumiem, nie? Dobra, nieważne, o 21:30 kładziemy się spać, żeby było szybciej.
Mamy tutaj coś? Nie ma płaszcza żadnego. Dobra, więc tak jak mówiłem, dzisiaj idziemy na pierwszy dzień w pracę. Jak pamiętacie, pracujemy jako komik amator. Nasza praca, którą zdobyliśmy tydzień temu. I jedziemy dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, w grze jutro do pracy. Za 13 godzin. Czyli według gry za jakieś 13 minut, plus minus, ale przyspieszymy to właśnie dlatego, że za minutę po prostu położymy się spać, a naszemu Simsowi zachciało się kubkę, więc idź skorzystaj. Toaleta jest ważna, musisz skorzystać. A potem może jeszcze przez te ostatnie kilka tam coś tam niech se popisze trochę dowcipów. Czy ja dobrze słyszałem, czy on robi siku na siedząco? Poważnie? Stary. Wstyd przynosisz. O ty, dokładnie ty, ty uśmiechnięty gagatku, ty. On robi siusiu na siedząco. Jeżeli wy robicie siusiu na siedząco, piszcie hashtag siusiu na siedząco. Nie no, żartuję. To byłby za duży cringe. Nie jestem aż taki głupi, żeby was prosić, żeby się was pytać, czy robicie siusiu na siedząco. Dobra, nie ma... Okej. Może mu to pomaga w pracy. Dobra, przyspieszmy trochę tempo. Zaraz kładziemy się Lulu. Nowy sezon, dobrze. To wyłączamy. Myślę, że mógłbyś wziąć gorący prysznic i iść spać. Dawaj, prysznic, siup, siup, szybciutko. I spać. Tak myślałem, że o 7 co jest głodny, nie? Zjedz sobie jakieś płatki z mlekiem, weź sobie zjedz. No chłopie, wstania i marudzenia to ty nic nie zrobisz. Idź zrób sobie to śniadanie, chłopie. Będziesz umierał. Może tragedia. Bo widzę, Małe żryko. Przyspieszamy czas po prostu, bo chcemy zobaczyć, jak będzie nasz sim sprawiał się w pracy i przed pracą sobie pooglądaj. Tak, kanał kulinarny. Dobrze, zaczyna pracę całkowicie dobrze. Komediowy sobie pooglądaj, żeby przed pracą sobie troszeczkę umysł czymś zaczerpnąć, żeby mieć jakieś tam pomysły, wiadomo, do komediowych sytuacji. Dobrze, jedziesz do pracy, mój drogi simie. I gdzie on jest? A, nie mogę tam pojechać. No szkoda, tak pięknie się dało. Dobra, zróbmy tak, żebyś... Interakcja ze współpracownikami, no żeby miał dobre kontakty w pracy, tak? No, to jest najważniejsze moim zdaniem w pracy, żeby mieć dobry kontakt ze swoimi kolegami w pracy, nie? Zarobił pieniążki, bardzo fajnie, listonosza nie było, bo to frajer, nie ma żadnej baby, więc nie ma listonosza. Wrócił do domu, co ci się chce, chłopie? Nic ci się nie chce. Dobra, weź się tutaj. Co może robić w sieci? Dawaj, przeglądaj Simpedię, czy... To jest coś w stylu Facebook. Chyba. Albo weź porozmawiaj z kimś, porozmawiaj.
Oh.
Znaleźć kogoś tam w pracy? Nie.
Let's
Nie poznał nikogo w robocie. Co za łepetyna normalnie. No, włącz jeszcze muzykę. Jaką? Teraz nie, proszę cię, nie. Weź posłuchaj jakiegoś elektronicznie najlepiej. Albo nie. Pop. Wolę ten pop tak szczerze. Chociaż nie, jemu się chyba nie podoba, to masz tą stronę. Coś samo włączyłem. No, straszną muzykę, żeby sobie słuchał. No to słuchaj sobie strasznej muzyki, chłopie. Tylko jutro do roboty musisz jechać, więc... To mi się z jakąś piosenką kojarzy. Ale nie mam pojęcia jaką, naprawdę. Chciałbym wiedzieć. Ale nie wiem.
Ooh.
On sobie tam siedzi, pisze z jakimiś koleżaneczkami tam. Poznaje nowe koleżanki. No wiecie, jak to bywa, nie? Wchodzicie na takie Badoo albo na taką, nie wiem, albo na Tindera jakiegoś i poznajecie taką dziewczynę i w ogóle. Weź coś, chłopie, zjedz, bo się zapracujesz. Niech coś sobie zje. Dawaj, człowieku, rozmawiaj dalej. O, widziałem tam serduszka jakieś, chyba jakąś koleżaneczkę tam poznał chłop. No, nieźle, nieźle. No, grubo pan się tu bawisz. Dobra, ja myślę, że już jest ta godzina, że możesz odstąpić z kompa, pójść wziąć. Niech se pomyśli trochę pod prysznicem. Może coś mu przyjdzie do głowy, jakiś inspirujący pomysł, jakiś fajny. Może jakoś to fajnie się zgra. Niech se weźmie taki dłuższy prysznic. A potem niech idzie sobie na spokojnie spać. Ja już tu ci muzyczkę wyłączam, my friend. Idź, chłopie, spać. O nie, do kibelka potrzebuję. Dobra, to jak wstaniesz, to skorzystasz sobie. Po co masz zakłócać sen? Ale coś... Co tu się stało? Musisz skorzystać z toalety. Dobrze, skorzystasz z toalety, o. Nie, on się zleje wa bank. O Jezu, już się bałem. Znowu się zlał. Idź spać. Tak dorzucę, żeby sobie pospał na spokojnie, nie? Weź sobie zjedz śniadanie, jajeczniczkę sobie zrób. Niech ma, nie? Tak na dobry dzień. Ma full energii, to dobrze, w pracy. No on pracuje dzisiaj, nie? On tylko weekendami nie pracuje, tak. On weekendami tylko nie pracuje. To myślę, że już na spokojnie jak on sobie wróci do domu, może będziemy mogli zakończyć ten odcinek troszeczkę, bo już tak, co mu się stało? Znowu zapach spalania lodówki. Może wymienimy ci lodówkę, jak na nią zarobisz. Dawaj, piwć tą jajecznicę. Mogę się założyć, że on ją spali albo coś się stanie. No, mówiłem, no idiota. No debil. No wiesz, no nie wierzę w niego. Całą solniczkę wsadził. No jeszcze wal w to, wal, no wyżyj się na tej patelni, bo ci w pracy nie wyszło. Nie zaśmiali się z twojego żartu. No i jedz to. Bo do pracy musisz jechać.
Dobrze, Bobby zaczyna pracę za godzinkę, dobrze, dobrze, jest jakiś niesłój. Zapach taniej lodówki, dobra i wyposaż. I to faktycznie troszeczkę słabizną podjechało, fakt faktem. Dobra, a w robocie bym od ciebie, mordo, wymagał, żebyś troszeczkę się wychillował, żeby poczuł się tak trochę lepiej, myślę. Myślę, że jak będzie w połowie pracy, będziemy mogli mu zmienić na... Czemu już tak nie zapiernicza? O losie. Ten zegar już nie leci tak, jak powinien. O, tutaj się właśnie coś pojawiło związanego troszeczkę może z odcinkiem, który będzie za tydzień. Ale ja tu nic nie podpowiadam absolutnie, bo tego dowiecie się za tydzień. Dobra, już myślę, że można by mu zmienić, żeby flirtuj ze Co? Gawędź z celebrytami, kurde, się flirciarski zrobił. Będzie flirtował z jakimiś tam babciami za sceną, które tam kurtyną machają. No, minęło cię, no dobrze, nie podrywaj tam facetów, bo nieładnie. Dobrze, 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 dobrze. Zaraz chyba pracę kończy, bo on do 17 pracuje, nie? On wcześniej, poprzednio wrócił o 17:03 chyba do domu, albo 2. O 17:02 był w domu. I uwaga, jedzie agent. Jest i agent, proszę bardzo, idzie zadowolony, kurde, już tam pewnie jakąś grażynę wyrwał, jak nic. Ty idź oglądać sobie kanał komediowy i się troszeczkę tutaj nam kształć. A wam, moi drodzy, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami, które pojawiają się tutaj w środę i sobotę o godzinie 18. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, który będzie już w środę, ale nie z Sims. Z czegoś innego. Z Simsów zobaczymy się za tydzień. Do zobaczenia i
I really think you should.